No to jest taka jedna scena wycięta, nie chcę mówić, no bo może jest teraz nowe grono, które dotarło do tego filmu i chce...
No dobra, ale wiesz, z drugiej strony to jest jednak film sprzed piętnastu, bajka sprzed piętnastu lat, no to raczej jest bardzo mała szansa, że ktoś tego nie oglądał.
Tak, tak. No na, nawet samo zakończenie, cały, jakby cały, yy, cała linia fabularna w tym filmie jest identyczna, można powiedzieć, jak w oryginale. Yy, no ale jest tam, brakuje takiej sceny, w której jakby Czkawka z Szczerbatkiem lądują na takim, nie wiem, jakby kamieniu i, i takie małe smoki próbują mu ukraść yy, ryby te, yy, właśnie Szczerbatkowi.
Mhm.
No i Szczerbatek jednemu z tych małych smoków strzela, strzela w pysk i on jakby tak jakby za, zapala się od środka i Czkawka rzuca tam takim tekstem, że o, jednak od środka nie jesteście ognioodporni, nie?
Od środka.
No i ma to duże znaczenie w kwestii zakończenia samego filmu.
Mhm.
Nie będę mówił co dokładnie, ale no jest jakby w filmie było, jakby nie, nie znaliśmy powodów, dlaczego Czkawka zachował się w dany sposób, jakby podjął taką decyzję w tym momencie, a w animacji jakby mieliśmy to pokazane wcześniej, nie?
Mhm.